Dzień dobry, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny, ostatni w tym tygodniu odcinek Motodziennika. Bardzo przepraszam, że tak późno, ale wczoraj pogoda pokrzyżowała nam plany. A dzisiaj przed nami między innymi rozstrzygnięcie konkursu, ale zanim to nastąpi, to zapraszam Państwa na spotkanie z moim ulubionym kinowym i serialowym bohaterem, czyli Homerem Simpsonem. Od teraz użytkownicy nawigacji samochodowej TomTom będą mogli za jedyne osiem funtów wymienić fabrycznie wbudowany, bezpłciowy głos na ten wyjątkowo charakterystyczny, należący do Homera Simpsona właśnie.
Woohoo! You have reached your destination, and you can hold your head up high because you are a genius! At the end of the road, turn left, then take the motorway. <laughs> Woohoo!
Jeśli komuś się podoba, to paczkę z dźwiękiem można kupić również w Polsce za pośrednictwem strony internetowej TomToma. Cena to czterdzieści pięć złotych. Na dłuższą metę może być trochę drażniący, dlatego dla urozmaicenia polecam Państwu jeszcze głos Ozzy'ego Osbourne'a. A teraz nasz nowy cykl pod roboczym tytułem Samochód Tygodnia. Doszliśmy do wniosku, że zamiast hurtem opisywać fantastyczne kabriolety czy samochody sportowe, poświęcimy trochę więcej czasu na takie samochody, które zapisały się w historii motoryzacji złotymi zgłoskami albo wręcz przeciwnie. Ale dzisiaj zaczynamy od pięknej Włoszki. Alfa Romeo Spider. Pierwsza publiczna prezentacja tego przepięknego auta miała miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku na targach motoryzacyjnych w Turynie. Pierwsza partia gotowych samochodów opuściła fabrykę pod koniec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Oficjalna premiera odbyła się kilka miesięcy później na targach w Genewie. Auto zostało zaprojektowane osobiście przez legendarnego Battistę Pininfarinę i był to ostatni projekt, w który ten wybitny projektant był zaangażowany. Battista zmarł dokładnie miesiąc po premierze w kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. A wracając do Alfy, to samochód oprócz przepięknej, nieco podobnej do Porsche sylwetki miał naprawdę niezłe silniki. Podstawowa wersja z silnikiem jeden sześć miała pięciobiegową manualną skrzynię biegów, niezależne zawieszenie z przodu i tarczowe hamulce. Moc takiego auta może nie robić dziś wrażenia, bo samochód miał dokładnie sto dziewięć koni, czyli nieco więcej niż produkowany współcześnie silnik jeden sześć montowany w Skodach, Seatach czy Volkswagenach. Z czasem pojawił się również motor mocniejszy jeden osiem sto dwadzieścia koni i słabszy jeden trzy rozwijający niecałe dziewięćdziesiąt koni. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, po zaledwie czterech latach produkcji, na rynku pojawiła się kolejna generacja Spidera, a wraz z nią pod maskę trafił nowy dwulitrowy silnik o mocy stu trzydziestu dwóch koni, zasilany dwoma gaźnikami w Europie i mechanicznym wtryskiem w Stanach, które zresztą z czasem dla Alfy okazały się bardzo ważnym rynkiem. Również trzecia, przedostatnia generacja Spidera cieszyła się tam powodzeniem, mimo że nie była już tak smukła, doskonale wyważona i subtelna.
Te wspaniałe cechy powróciły w kolejnej, pożegnalnej generacji wypuszczonej na rynek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, dostępnej z tylko jednym dwulitrowym studwudziestoczterokonnym silnikiem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku produkcja Spidera ostatecznie się zakończyła. Przez dwadzieścia siedem lat powstało około stu dwudziestu tysięcy samochodów, czyli zaledwie kilka tysięcy rocznie, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku pojawił się smutny model G T V. Dzisiaj za klasycznego Spidera z trzeciej serii, czyli z lat osiemdziesiątych, trzeba zapłacić w zależności od stanu od piętnastu do trzydziestu tysięcy i tańszych niestety nie ma. Droższe są zarówno samochody młodsze, kosztują przynajmniej dwadzieścia tysięcy złotych. Za podobne pieniądze kupimy również samochody z późnych lat siedemdziesiątych do niewielkiego remontu. Auta z pierwszej serii pojawiają się na rynku sporadycznie, a ich ceny doskonale odzwierciedlają piękno tego roadstera. W Europie za Spidera w nienagannym stanie trzeba zapłacić około trzydziestu pięciu tysięcy euro, w Stanach około trzydziestu pięciu tysięcy dolarów. Jeśli mają Państwo jakieś propozycje na samochód tygodnia, to zapraszam na forum albo na maila balkan małpa moto kropka p l. A teraz rozwiązanie konkursu na najciekawsze internetowe znalezisko. Po raz kolejny Państwa wiedza i aktywność bardzo pozytywnie nas zaskoczyła. Dostaliśmy ponad sto maili i ponad sto pięćdziesiąt linków do przeróżnych, przeróżnych motoryzacyjnych ciekawostek, więc z wybraniem jednej osoby, która dostanie nagrodę, a w tym tygodniu będzie to wodoodporny i wstrząsoodporny aparat fotograficzny firmy Olympus, mieliśmy problem. Ostatecznie postanowiliśmy uhonorować pana Darka, od którego dostaliśmy namiary na przepięknego Nasha Metropolitan. Auto, które od samego początku było trochę pod prąd. Przede wszystkim Nash był pierwszym w historii samochodem zaprojektowanym na Stany, ale produkowanym w Europie, dokładnie w Wielkiej Brytanii. Oprócz tego Nash, dostępny w wersji coupé oraz cabrio, ważył niecałe dziewięćset kilogramów, a do napędu służył ledwie czterocylindrowy silnik, w zależności od wersji o pojemności jeden dwa lub jeden pięć. Mimo to sprzedaż szła całkiem nieźle. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku do Stanów i Kanady sprowadzono ponad dziewięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy, dzięki czemu Nash był jednym z najlepiej sprzedających się aut spośród importowanych w tamtych czasach do Stanów. Dziś te urocze samochody są wyjątkowo tanimi, przepięknymi klasykami. Naprawdę ładny egzemplarz możemy kupić za osiem do dziesięciu tysięcy dolarów. Za trzy tysiące kupimy samochód trochę zardzewiały, jednak kompletny i podobno jeżdżący. Kolejne nagrody od firmy Olympus do wygrania już w przyszłym tygodniu. Ja bardzo, bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy przysłali do nas maila ze swoimi propozycjami i zapraszam na kolejne odcinki już w przyszłym tygodniu od poniedziałku i życzę Państwu ładnej pogody na weekend. Do zobaczenia.